Dzień dobry, ja jestem Jurek Kleński i zapraszam was do siódmego odcinka z serii Jurek i Sąsiad. Mamy teraz początek czerwca, drugi czerwca mamy. No i no już minęło bardzo dużo czasu od poprzedniego odcinka. Naprawiłem tego czterdziestaka, w końcu tą ośkę. Jak widzicie, już osiemnastek nie ma.
Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie.
Yy, a jednak już nie. I wstawiłem zamiast nich takie balonówki. Ala balonówki, szesnastki. No i też w ogóle cała oś inna, trochę mi tam pieniędzy na to poszło. No i jeszcze zrobiłem, być może powiecie, że taki dziwny manewr. Czyli tutaj zasiałem pszenicę, a tutaj zasiałem soję. Z tamtych resztek, co Ciapek tam zostawił, to ja tutaj po prostu zasiałem tutaj pszenicę, no a pozostałą część na soję. Taki ja tutaj zrobiłem manewr. Takie przeoszczędzenie trochę. No i też robiłem i usługi u ludziach, no wiadomo, żeby jakoś się utrzymać, bo pieniędzy idzie jak cholera, a nie ma z czego zarobić.
No i największą ofiarą tego jest Ciapek.
Teraz obecnie ma kasę na minusie. No ja też za dużo nie mam. Raptem chyba tysiąc czterysta, no, no nie urywa. A Ciapek to już w ogóle na minusie długi ma. Na krechę wszystko bierze w sklepie. Mówił, że jak będzie chciał robić sianokosy, dlatego ja będę chciał mu pomóc. O, widzicie widzowie, jak ładnie ziemniaczki rosną. No, piękniutko rosną.
O kurde. Ciapek bramę zamknął. Kiedy ja nie przyjeżdżam, to brama otwarta, a teraz zamknięta. Gdzie ten ciapek? Znowu go nie widać. To już chyba tradycja, że ciapka zawsze nie ma. Gdzie on jest? No, zajdziemy. Nie, tutaj go nie ma. No, ciapek kosi.
O, Jurek!
No, cześć, ciapek.
A co?
No nic, widzę, że już zaczynasz kosić. Ja tam zajechałem przed bramę ładą. No.
Nie, to sobie otwórz.
To daj kluczy.
Masz.
Dobra, dzięki.
Okej. To ja dalej będę.
Dobra, to koś. No to ciapek robi siano kosy. No dobra, to ja idę. To sobie otworzę bramę. Bo ta łada to tak głupio tu stoi. Okej. No. To żeby się nie zgubiły kluczyki, to zostawię w ładzie. Zajadę na pole.
Co robisz? Po sianie jeździsz.
Dobra, dobra, dobra. Tak tylko chciałem zajechać.
Spoko.
No to trochę koszenia będzie. Kosić to kosić, ale żeby to zbierać i wywieźć, to już jest kłopot.
Kto nie skacze, ten zamula!
O, ciapek dęba staje.
<laughs> No jo.
To musi być kawał żelastwa, jak tak dęba staje.
Kawał jest.
<laughs> No.
Jak chcesz, możesz siąść.
Dobra. Jak tam kosiareczka pracuje.
No dobrze.
O matko, jeszcze tam za tym murkiem jeszcze masz, nie?
No właśnie, ja tam mam dosyć sporo.
I tutaj kawał łąki.
Będzie trochę pieniędzy.
No, nie nawoziłeś tutaj, to tam chyba tam jakoś tam dupy nie będzie urywać, ale zawsze coś, nie?
No ja zawsze coś. A tego to ja się, tego się nie spodziewałem.
O kurde. Oj, będą trudne warunki. O, weź po taką górę podjedź.
No ja.
Z kosiarką.
Da rady.
Myślisz, że ciapek sobie da radę po taką górę?
Jo, tam siarka to ile to tam. Jakby przyczepa, to by było gorzej.
Albo kragiel.
Albo pług. Ale też mało mam litrów ropy w tym, w ciapku. osiem litry.
Oj, oj, oj.
A na razie nie będzie zastrzyku gotówki.
No to cię będę musiał wspomóc, nie ma rady.
Znaczy jeszcze w tym Moskwiczu mam chyba słyszałem z dziesięć litrów.
Słyszałeś?
Znaczy słyszałem.
Znaczy no.
Tak spoglądałem, może tak powiedzmy. Spoglądałem, że tam jest z dziesięć litrów. No to jeszcze będzie trochę roboty. Na robotę. No dobrze.
A u ciebie na gospodarce były kiedykolwiek jakieś zwierzęta?
Były. No ale wiesz, bieda, komuna, Balcerowicz i to wszystko. Strzeliło.
Bo ja wam powiem i tobie też powiem, że u mnie też kiedyś byli zwierzęta. U mnie na gospodarce. No w latach osiemdziesiątych to zwierzęta jeszcze były.
Na chwilę pójdę. No, poopowiadaj.
A co, mam kosić za ciebie?
Nie!
Nie wiem, o co chodzi. Hmm. A gdzie on poleciał?
Nie, bo ja się zastanawiam, czy tutaj też ściąć. Myślę, że ukształtowanie terenu chcę zobaczyć.
Gdzie jesteś? A.
No ale widzę, że
No i dobra. Przejedziesz jakoś przez to, albo miniesz i...
minę.
Tutaj to pół biedy kosić, ale tam po tamtej stronie weź koś. Za tym płotem, o matko, tam wszędzie krzaki.
Wszystko trzeba usunąć. Po wiośnie tak się zrobiło.
Jurkowe opowieści.
No to wracając do tych zwierząt, no to w latach osiemdziesiątych u mnie na gospodarce były zwierzęta, były te kury, były no krowy, świnie. Tylko że tutaj była taka zabudowa przedwojenna, takie, taka prymitywna obora i kurnik była. No i mój ojciec w latach osiemdziesiątych się napalił i, post- i chciał zburzyć, nie? Zburzyć ten stary przedwojenny kurnik, chleb i postawić taki nowy, nie? Nowoczesny. No ale przyszły trudne czasy, Balcerowicz, bo też chciał kredyt wziąć, nie? Ale tam się podowiadywał, że, że te rolniki nie mogą tych kredytów spłacić, bo te stopy procentowe podskoczyli, to z- zrezygnował. Tylko że problem w tym, że już zburzył, nie? Już, już zburzył te budynki, no już nie było pieniędzy na to, żeby odbudować je. A też były trudne czasy, ja miałem też starszych braci. Nie chcieli gospodarzyć, ja jeszcze młody byłem. No i też se chcieli tam y, mieszkania powykupywać, to też i musiał trochę ziemi sprzedać. No i nie było z czego zbudować tego wszystkiego i tak teraz do dzisiaj tak stoi.
No ja. No, a ta ziemia, co ja mam ogólnie, to już od dawna mam. Tam nic się nie stało z nią.
A miałeś więcej ziemi?
Trochę miałem. No, ale to.
Jak, jak współpracowałeś, jak współpracowałeś z sąsiadem?
Hektar. No, było coś. Tylko później to wszystko się rozeszło, bo wziął swoje. Może, że Michały te ugrałem, to on się uparł na te hektary, nie? Ten jeden hektar, co był. On się, on się uparł i sobie wziął.
A ogólnie jak tam są napięcia z tym czubnikiem?
Nie, ten czub się nigdy nie ogarnie. Pozdro dla Tomaka.
Słyszałem, że on ma ta uciążliwych dzieciaków.
No ma.
Ja zamknąłem ostatnio, wiesz czemu? Właśnie te ich dzieciaki coś mi podkradały. Nie wiem co.
Jo?
I chyba jakieś narzędzia mi podkradały. Nie wiem.
No musisz zamykać te bramy, bo te, bo te dzieciaki jego to są szkodniki. W ogóle ta cała jego rodzina to... Ech. Szkoda gadać.
No ja.
Ja też go nie cierpię.
Mam plan, który wykonam sam. Ciapek będzie mieć tura.
Tura?
Say what?
Tura.
O to, to fajnie.
Tora, tora.
Ciapek to zgrabna maszyna.
Bo pomyśl sobie, jak będę mieć sporo tych ziemniaków, bo te, z tego pola to już ile będzie. Bo ile tam obsiałem? Hektar.
No hektar obsadziłeś, no to jak dobrze zadbasz, to kurna ze pięćdziesiąt ton.
No właśnie, a pomyśl sobie, długo to będzie schodzić.
O, gaflami
To plan to będzie...
albo wiaderkami, to tak średnio.
No właśnie, dlatego ja teraz opieram się na do przyczepy i do różnych cięższych prac i do yy, tura, żeby ła- szybciej ładować.
No.
Bo logistyka jest ważna. Bo nie mogą za długo leżeć te ziemniaki, nie mogą. Wielu rzeczy tak naprawdę.
No, tam to jest akurat ten, no ale żeby szybciej to schodziło, nie, żeby się tak nie męczyć. Też.
No wiadomo. A my tylko w dwójkę, nie w dwunastkę albo w szóstkę.
No nie. No właśnie. Ja jak upadała komuna, to ja miałem dwanaście lat.
No ja z pięć lat mniej to... No ma z siedem lat.
No to mały dzieciak byłem. No ja miałem dwanaście wtedy. Moi bracia już tacy powyrastani, po osiemnaście. To za cholerę nie chcieli gospodarki brać, nie?
No
Co się działo tam. Tam chcieli swoje interesy prowadzić i, i mój ojciec tam im musiał tam trochę pieniędzy dać na życie. Na mieszkanie i tak dalej.
no ja.
I, i zostałem z ojcem sam i z matką.
No właśnie, co się stało z matką i z ojcem?
No, już ojciec nie żyje już od kilku lat.
No.
No, już rocznik trzydziesty dziewiąty.
Nie, to on już w sędziwym wieku.
Na Kresach się urodził.
I to jeszcze on był szczęściarzem, bo on się urodził szesnastego września. Czyli on jeszcze się załapał, żeby jak już po wojnie, jak już po wojnie tam wy, wywozili ich w głąb Polski, to on się jeszcze załapał, żeby być właśnie no wywieziony w głąb Polski, niż żeby no niż żeby zostać w Związku Radzieckim, bo każdy urodzony po siedemnastego września był, był obywatelem Związku Radzieckiego i musiał tam zostać.
No ja. A właśnie. A słyszałeś o tym nowym newsie, jak to się mówi?
No jaki?
No Lech Kaczyński.
No tak. Rozbili się samolot dwa miesiące temu.
No.
W radio tylko ciągle o tym gadają.
Kurde, bym sobie posłuchał, co w tym radiu gadają.
Pierwsza treść stenogramów poznała Rada Bezpieczeństwa Narodowego na dzisiejszym posiedzeniu.
dziesiątego kwietnia, dzień katastrofy. Do pracy przystępują rosyjscy śledczy, znajdują pierwszą czarną skrzynkę.
Kurna, dalej to samo. Przełączę na inny kanał.
Na teren
Panie Macierewicz, co pan sądzi o przyczynach katastrofy smoleńskiej?
Ten samolot nie dlatego się rozbił, że uderzył w ziemię, tylko dlatego uderzył w ziemię, że się rozbił.
Ale się wymądrzył ten Macierewicz.
Ja uważam, że to Ruscy zrobili. Na ziemiach ruskich to ruskie.
No na pewno.
Smoleńsk to tam pewnie w Rosji. Znaczy nie pewnie, ale na pewno.
No tak, no w Rosji jest.
Moskale.
A jeśli chodzi o mamę, to ona w Andrychowie mieszka.
O! A który rocznik?
czterdziesty siódmy.
No, no. Też już. Też już pewnie babcia jest.
No.
Tak. Andrychowie?
No.
Tak, w Andrychowie.
No normalnie.
A, bo pewnie z kimś od ciebie tam.
No tak, u mojej siostry mieszka.
Tak, tak. No.
Bo moja siostra w Andrychowie mieszka.
Mhm. No.
Trochę jest.
No sporo.
To jest sporo, to ja nie wiem.
No ale jak już na początek. Ty, abyś nie chciał tu tak wjechać jeszcze?
Tutaj?
No.
Tutaj nie. Tutaj to krzaki pełno.
No i co, ale tutaj ten kawałek.
Później trzeba będzie manewry robić.
Ale za to więcej pieniądzów.
Tam z pięć złotych, dziesięć, tam dwadzieścia.
Jeszcze sąsiadowi podkoś, <laughs> hehe.
No ja. Trawa wszystkim zna. Tylko najgorzej będzie z tym, że jak ja to zrobię, nie?
Coś się wymyśli.
Się drzewo zetnie. <laughs> Polecam zeszły odcinek, polecam. <laughs>
O, już taki nie zeszły. Parę odcinków temu było.
Nie, chyba dwa odcinki.
No, to było w czwartym odcinku, a teraz mamy siódmy.
Kręcony.
Kręcony. Co?
Tylko mnie ostrzegli o tym!
Ha! Ty weź wolniej jedź, bo ci dęba staje.
Mm. Trzeba się przyzwyczaić, to jest ciapek.
A gdzie ty jedziesz?
No w sumie co ja robię?
Sąsiada nie widać.
A lepiej go nie widać.
Kosimy.
Pierwsza była zacna szprycha jak ta lala, kiedy szła bulwarem, całkiem doskonała. Druga była ciemna, choć nie na umyśle, lubię czarne laski, o niej właśnie myślę. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie, to jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. Cztery osiemnastki tylko w Mojej furze lubią być na dole, kiedy ja na górze. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze lubią.
O panie!
Co jest?
Kto nie skacze, ten zamula!
Podnieś! Czy już je podniesiony?
Nie podniesiony!
Nie, po prostu dziadek ci daje, staje dęba!
A!
Wolniej! Kurda!
No, trochę się rozpędziłem.
Trzeba powoli jechać. Po taki. O ja pierdzielę.
Uuu, co się stało?
<laughs> Nie wiem, jak ty chcesz to skosić.
<laughs>
Ale musisz. Pieniądze są ważne. Teraz.
O, o.
Opuść.
Jest jakiś po au. No.
No, pod takie góry się może buntować. Tak, jakbyś miał lepsze obciążniki z przodu.
Nie mam na koło.
No nie masz na kołach. A jeszcze możesz dołożyć z przodu.
No, ja właśnie nie mam.
Dobra, leć, kusi, jakoś tam. Dasz radę. Wałek włącz i...
Czekaj, to trzeba taktykę. Co ja żem odrobił? Co ja chciałem zrobić teraz?
E, a ta kostka to tu skąd?
A, sąsiad kiedyś zrobił. Ja mówiłem, żeby tutaj nie robić, on zrobił. Nie wiem, co on tu chciał, chyba osiedle robić.
Nie wiem.
Zapomniałem ci o czymś powiedzieć.
No. O czym?
Mam pewien plan. Spójrz sobie. Jak myślisz, ile tu jest hektarów od tego płotu tutaj do ulicy?
No kurde, tam z półtora?
Ja to planuję wszystko zaorać.
O kurde. Zaorać?
I ziemniaki. Przecież lubią mokre i mokre będą dostawać z rzeczki.
O matko.
Tu jest tyle obszaru.
I ty to chcesz wszystko zaorać?
Tak.
Dobra, koś jakoś tam naokoło, tam mniej więcej. No.
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt Me no more. Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. What is love? Yeah. I don't know why you're not there. I give you my love, but you don't care. So what is right and what is wrong? Give me a sign. What is love? Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. I don't know, what can I do? What else can I say? It's up to you. I know where I want, just me and you. I can't go on. What is love? Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me, don't hurt me no more.
Leci!
Żadne krzaki ci nie straszne, nie?
Oczywiście! Żadne krzaki, au, au! Hashtag żadne krzaki.
Czekaj. Zobaczę, ile paliwa ma.
Cholera. Prawie sucho.
Czekaj, mam miarkę. Mm. Mniej niż litr. Będziesz musiał... <coughs> Będziesz musiał holować ładnie.
Trudno. Trudno. Ile się... Ile ten ciapek da radę, to tyle niech będzie, niech kosi, kurde.
Dokładnie. O, coś dziwnego się tu stało. Nie, bo komar tu wyrósł.
Jo?
No.
A nic się z kołem nie stało?
No nie, nie.
Dobra, to spróbuję jakoś ominąć.
Gdzie tam mówisz?
Dobra, ścinaj, jo. Coś ci przeszkadza? To trzeba ściąć. Tutaj jak ty chcesz pole zrobić, to tam się nie patycz.
Likwidacja krzaków ałau.
Likwidacja krzaków.
Wielka czystka.
<laughs> Wielka czystka. No. Kurna, da sobie radę ciapek pod tą górę?
A ja, to jest ciapek. Chodźmy na jedynce sobie da radę. A ja!
Leć jak dzik w kukurydzę.
Jak Obelix za dzikiem.
<laughs> Jak Obelix za dzikiem.
Dzik w kukurydza, Obelix za dzikiem.
Łańcuch pokarmowy.
Łańcuch. A propos kosiarki. To co jest?
Po taką górę. E.
Ehm, sprawdźmy. Nie ma nic. Pustka.
Tylko kurde, na tą chwilę liny nie mam przy ładzie.
No nie mów. Ale to chyba jest ten. Hak. Znaczy ten. Ee...
Nie wiem, u ciebie chyba nie ma. Gdzie ten hak? Obawiam się, że u mnie.
No nie mów. No dobra. Może tym optymistycznym, czy mało optymistycznym, nie wiem jak to powiedzieć.
Akcentem
Tym ściętym akcentem
kończymy
dzisiejszy odcinek.
pierwszą część tego odcinka.
Tak, bo jeszcze za parę dni się zrobi nowy. Pa!